Karisson Park w Metropolii, największy stadion, stadion narodowy. Witam Państwa, Chris Mexon. Jedno z najciekawszych w ogóle meczów jednej ósmej finału, poza może badania Korinezja, kiedy wczoraj odbyło się to spotkanie dwa do zera na Korinezję, ale dziś jest mecz. Ten, który teraz wychodzą piłkarze na boisko, by zaprezentować wspaniały spektakl. Japonia ma nadzieję, że powtórzy to, co zrobiło rok temu, tylko że nie mają już tego super napastnika. Makiego w trakcie swojej śmierci. Francja w bramce Mandanda, w obronie Galas, Meksyk, Sagna, Abidal, w pomocy jest Malouda, Ribery, Diarra, Gourcuff i w ataku mamy Benzemę i Tolanoa. Japonia już nie zdążę przeczytać, tylko jest jedna mała zmiana. Wchodzi Nagamoto za Kizukani, no i rzut wolny. Suzuka Nakamura! Nakamura golie! I znowu słupek ratuje yy, drużynę, no i będzie teraz rzut rożny, ależ teraz zadrżały serca pewnie kibiców i sztabu szkoleniowego reprezentacji Francji. Endo gol! Ależ piękna bramka! jeden do zera! Japonia obejmuje prowadzenie! Kibiców tak za bardzo nie słychać, bo zapomniałem powiedzieć, że jest ich mniej niż kibiców francuskich. trzydzieści tylko pięć procent Japończyków z powodu tego, że zabrakło biletów. Yy, już yy, od razu kiedy się dowiedzieli, że grają z Francją, od razu zostały wykupione bilety. Kapitalny strzał. No i Japończycy mogą się cieszyć, że prowadzą z wielką y, Tricolores jeden do zera. Ale jak uderzył, y, piłka skręcała, to jest jego trzeci gol y, na Mistrzostwach Świata, dopiero czwarty w reprezentacji. Dwa gole strzelił przecież jeszcze jeden. Maludy, Okazaki! Znowu fantastyczna obrona bramkarza tym razem, Steve'a Mandandy. Okazaki, Okazaki dwa zero! Okazaki przejął piłkę od Mandandy. No i Japonia jest już naprawdę bardzo blisko. Ależ błąd, ależ widowisko, no i wielki błąd Steve'a Mandandy, bramkarza Olympique Marsylia. Zobaczmy. Podał do Mexesa, Mexesa zwrócił mu piłkę. No i czyściutko w piłkę przed wślizgiem Okazaki. No i strzelił bramkę.
To będzie dobrze się zaliczał do jednej z najśmieszniejszych badań. Dwa strzały Endo i Hasebe było po prostu nieprawdopodobne. No i teraz czy to się zemści? Benzema, jest bramka kontaktowa. dwa, jeden, jeden, dwa, no i to się zemściły te dwie sytuacje tak naprawdę. Yy, te niewykorzystane sytuacje Japonii na gole dla Francuzów. Ale to tylko bramka kontaktowa, więc jeszcze tutaj Francuzi na pewno będą walczyć. Benzema przedarł się przez, yy, przez yy, Uchidę i Nakazawę, a tak szczerze to Uchida w ogóle nie jest widoczny w tym spotkaniu tak na, na serio, więc chyba rozumiem jego błąd. Benzema przeszedł, no i bez problemu kiwał w defensywnym szyku yy, Japonii, a teraz yy, Komano, Komano, czy za błąd? I gol! Gol, gol, gol! Dwa do dwóch, tak spaliłem Komano, a on taki fatalny błąd. Podał wręcz do Benzema, ten strzelił tylko tak z pół obrotu. Dwa do dwóch! Przebieg trochę Ribery. Podał do Benzemy, a ten Komano tylko podał wręcz do Hashimoto, wybija. Nakazawa. Endo podłączył się do akcji, Endo. Okazaki, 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 gol! Gol! Jest trzy do dwóch! Okazaki bohaterem! Jak na razie no w tych, tej pierwszej części dogrywki, ale, ale to już nieważne. Okazaki ma dziś swój dzień. Znowu przebieg trochę, biegi za nim Francuzi nie mogli go dogonić. No i strzelił obok bramkarza, no i mamy.